O, siemanko. Cześć, cześć, cześć.
Siemanko, cześć. Jak tam?
Dobrze.
Cześć.
Jeszcze jedno siema zapomniałem. Yy, nie było łatwo znaleźć termin u ciebie, co?
No, zapracowany jestem, poza tym adres się ciągle zmienia, także wiem, że niełatwo było trafić.
Słuchajcie, jesteśmy u Kamila, jesteśmy w Fabryce Błysku. Zaraz zobaczycie, co się dzieje tutaj i pogadamy. Tymczasem my idziemy ogarnąć, co tu u niego stoi na garażu. I tutaj stoi na garażu to i tamto, i tamto, i tamto, i tamto.
Tak, słuchajcie, konkurs. Pierwszy na naszym kanale konkurs.
That's awesome!
Nagrodę ufundował gość tego odcinka, Fabryka Błysku. Do wygrania będzie, no właśnie, co będzie do wygrania i jakie są zasady, dowiecie się z tego odcinka, więc oglądajcie uważnie.
Nie, Audi wygląda zajebiście. Dobra, i powiedz mi, taki samochód wjechał, ono już jest cud miód.
Wylizany. Tak, wypolerowany.
Co trzeba, co, co, o co, o co chodzi? Jesteście fabryka błysku, robicie, fabrykujecie samochody tak, żeby błyszczały.
<laughs> Tak, tak, produkujemy błysk na autach.
No. Skąd w ogóle to, skąd w ogóle ten pomysł?
Zajmujemy się tutaj od detailingu takiego przysłowiowego, czyli po polsku profesjonalnej kosmetyce, bo to tak trzeba tłumaczyć, po zabezpieczanie pojazdów, tapicerstwo, usuwanie wgnieceń, drobne lakierowanie, naprawę smart, oklejanie samochodów. Zaczęło się od tego, od mojego przyjaciela Maćka. No i Maciek, już będąc w tym detailingu tam przez ponad rok, poprosił mnie po prostu, żeby mu załatwił jakieś zlecenie na samolot.
No.
No i tak sobie, no i tak sobie mu załatwiłem pierwsze zlecenie na samolot, e, takiego Falcona, bardzo duży, duży samolot pasażerski, taki na dwadzieścia sześć e, osób.
Chodźmy sobie.
E, no i to było moje pierwsze zlecenie, nie? E, no i właśnie w ten sposób moja kariera zaczęła się właśnie z kosmetyką profesjonalną. Załatwiłem pierwszy samolot, pomagałem przy nim właśnie pracować, położyliśmy na niego powłokę na cały samolot, wypolerowaliśmy go całego, wyglądał naprawdę świetnie.
No i, no i jak już zaczęliśmy później współpracować, potem kolejny samolot, jakiś szybowiec, coś. No ja na początku robiliśmy tylko samoloty, no nie, przynajmniej z mojej strony. No a później stwierdziliśmy, że to już jest na takim etapie zaawansowanym, że czas pozwolił na to, żeby zacząć robić coś więcej, więc otworzyliśmy po prostu pierwszy garaż, nazwijmy to. To było w fabryce samochodów osobowych, stąd właśnie nazwa Fabryka Błysku, bo zaczęliśmy na Modlińskiej, tam gdzie była fabryka samochodów osobowych, tam mieliśmy taki punkt, gdzie, gdzie sprzedawane były Fiaty sto dwadzieścia pięć P i sto dwadzieścia sześć P, no i tam zaczynaliśmy swoje pierwsze detailingi, no nie? To było dokładnie dziewięć i pół roku temu. No i potem zmieniliśmy lokalizację, byliśmy tutaj w Klaudynie, później byliśmy w Jawczycach, tak jak zresztą Ci wcześniej wspominałem. No i teraz całe szczęście jesteśmy na swoim. cztery i pół roku budowaliśmy ten budynek, ma tysiąc sto metrów, ma, no jest przeznaczony generalnie pod kątem właśnie kosmetyki samochodowej i wszystkiego, co się wiąże właśnie z estetyką samochodu.
Tam jest B M K, tam jest Audi, mówimy sto, około sto pięćdziesiąt tysięcy. Tutaj jest tanie, tanie, tanie Aston Martin. To,
No ten, zderzak,
Chciałbym.
ile to, ile, ile to, ile to może być warte?
ten zderzak kosztuje tyle, co tamto Audi, nie?
Z, z,
Nie no, myślę, że tak na rynku wtórnym z bańkę może być, z milion złotych może być, no.
no z, z bańkę. I teraz pytanie, wiesz, takie i takie, detailing dla każdej fury, czy większość jest takich, wiesz, drogich?
Przede wszystkim, przede wszystkim nie dla każdej fury, tylko dla każdego, dla każdego z osobna, bo nie liczy się, jaki masz samochód, tak, możesz jeździć pasacikiem, ale go chcieć utrzymać w fajnym stanie i po to ci jest właśnie detailing, a możesz jeździć kurde Astonem i zrobić z niego śmietnik, chlew i po prostu, wiesz, zaniedbać go, zaszczurzyć i potem nawet tylko, wiesz, zapałka spalić i, i koniec.
No. Mordeczki, zostawcie dziesięć tysięcy łapek w górę, to zamówię sobie takiego Astina, Ast, Astina. Ja taką podróbkę kupię. Będę w Abibosach chodził i zamówię sobie Astina Mirtona. Strasznie dużo, strasznie dużo jest tych rzeczy sprowadzanych z Dubaju, takich furek.
No jest.
I je się pokazuje tak, że one są, wiesz, stoją gdzieś pod piramidą, pod piachem. Nie ma piramid w Dubaju, wiem, kurwa. Wiem, że nie ma piramid w Dubaju. Ale stoją, wiesz, gdzieś na piachu, ktoś je opuścił, zostawił w ogóle i wyglądają tak, że niby byś nie chciał.
Tak, no.
Da się wyciągnąć takie auto, żeby wyglądało?
Da się, ale to, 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 to akurat nie są samochody o takich, o których ty mówisz, bo w Emiratach Arabskich jest bardzo trudne prawo, jeżeli chodzi o, o takie własnościowe zabranie tego samochodu z ulicy, który tak właśnie długo stoi, sprzedanie.
Z- zabranie tych samochodów. No, no.
To są samochody, które po prostu prywatni właściciele sprzedają, tak, do, do Europy.
Okej.
To nie, to nie są takie e, samochody właśnie z tych takich parkingów, to są pokazywane, tak?
Mamy Audi, czyli samochód użytkowy, tak? No i on, rozumiem, że wyjedzie od was jak nowy.
Tak. Tak, tutaj właśnie w tym samochodzie robimy do, Dość dużo zrobiliśmy, bo wymieniliśmy całe wnętrze na nowo obszyte.
Aha.
Naprawiamy na przykład windę od ekranu, który wyjeżdża z deski rozdzielczej, bo tam została uszkodzona taka rolka, musimy ją wymienić. No, polerujemy cały lakier, umyliśmy podwozie, nadwozie, wszystkie nadkola i tak dalej, zaciski, wiesz, no tak żeby samochód jak wyjedzie stąd, to po prostu klient chciał mieć po prostu nowe auto i będzie miał po prostu nowe auto, plus zabezpieczenie, więc będzie nawet lepiej.
Tak naprawdę możemy przejść od ogółu do szczegółu, bo detailing, tak jak mówisz, może polegać na tym, że malujemy, czyli już totalnie rozbieramy samochód, malujemy i przygotowujemy, żeby wyglądał jak igiełka, no ale w większości raczej aż tak szczegółowo nie jest to robione, tak?
Tak, no. Nie, nie, ale właśnie dlatego mówię, pojęcie detailing w Polsce jest bardzo błędne. Ja, ja wolę używać po polsku, polskiego znaczenia, czyli profesjonalnej kosmetyki, a to, co na przykład tutaj robimy już w tym Zagato, no to to już jest bardziej renowacja, nie? Tylko że właśnie problem jest taki, że w detailingu też się robi renowację, na przykład ktoś pomaluje fotel i mówi, że to jest renowacja tapicerki.
Okej.
No nie, no to jest malowanie tapicerki. Renowacja to by było, jakbyśmy rozebrali cały fotel do zera, przeczyścili wszystkie sprężynki, szynki, e, jakieś różnego rodzaju, wiesz, tam dalibyśmy nowego smarku, e, obszyli od nowa cały fotel, no to wtedy bym powiedział, że to jest renowacja. Pomalowanie kawałka boczka fotela to nie jest renowacja, to jest malowanie fotela, tak?
No jak już wchodzimy w ten, w ten etap, jakby używacie różnych środków czystości, różnych preparatów, chemii.
<laughs>
E, jakby jak wygląda wasz warsztat? Co, co tam macie? Bo ja to, co się rozglądam, to widzę, że macie kilka, kilka półek wypełnionych po brzegi sprzętem i no opowiedz, jak to jest?
E, tak, no widzisz, e, promienniki do wygrzewania powłok, podnośniki samochodowe, które teraz są strasznie drogie, bo podnośniki skoczyły, nie, ale to nieistotne, nie na temat.
Okej.
E, odkurzacze do prania, które też potrafią kosztować kilka tysięcy, myjka do samochodu, która jest wielkości też nawet można powiedzieć małego samochodu, bo to jest wielkości palety w, w, każdym, w każdej przestrzeni, która też kosztuje na przykład, potrafi kosztować dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy złotych.
Mhm. No tak.
Kompresor do, do pompowania powietrza, który też potrafi kosztować trzydzieści tysięcy, taki właśnie mamy na górze. Yy, także no sprzętów, które, które mamy, yy, od których moglibyśmy zacząć opowiadać, no jest tego po prostu od groma, tak? Od jakiejś...
A do tego chemia.
Do tego jeszcze chemia, tak, która też swoje oczywiście kosztuje i jest teraz coraz droższa przez to, co się dzieje w Chinach, bo jakby nie patrzeć, Chińczycy robią wszystkie półprodukty, a po prostu w Europie się to miesza, nie? Mówi się, że Włochy robią głównie chemię na Europę, ale oni też kupują w Chinach półprodukty i po prostu
Mhm. Jasne.
To, to, to widać chociażby po samych polerkach, bo ja sam przyznam szczerze, kiedyś się tym interesowałem, na działce sobie coś tam poleruję i wiem, że jest, jest zwyk-, zwykła rotacyjna, mimośrodowa, no właśnie, oscylacyjna, dokładnie tak, więc o to, to, to.
mieszają, tak? Polerowałeś. Tak. Oscylacyjna. Tak. Oscylacyjno-rotacyjna. <laughs> Orbitalna.
Ręczna, ręczna taka.
Tak, no i miliardy
Obrotów, tak, od ośmiuset po...
Tak, no jest, można, że tak powiem, samochód wypolerować wkrętarką, znam takich i takich właśnie, którzy otwierają detailing w garażu, biorą wkrętarkę, wiesz, gąbkę kupują w Castoramie i tam napierdzielają pastą tempo ze stacji i mówią, że to jest detailing, biorą za to kasę, naprawdę są tacy ludzie. No a można kupić polerkę taką profesjonalną, która kosztuje tak, no trzy tysiące około. To też jest taka profesjonalna polerka.
No właśnie. I tutaj, i tutaj wchodzimy, że profesjonalna trzy tysiące i teraz pytanie, czy poniżej w ogóle jest sens, znaczy mówimy nawet do domowych warunków, jest sens patrzeć na coś za pięćset złotych?
Bardzo popularne na takich, nazwijmy to, forach facebookowych. Jest w Julii, jest taka polerka oscylacyjna. Możecie ją sobie kupić, ona kosztuje tam około trzech stówek i jeżeli będziecie jej używać raz do roku właśnie, żeby sobie tam błotnik przepolerować, czy po prostu odświeżyć samochód, to wam jak najbardziej wystarczy. Jeżeli chcecie coś lepszego, już takiego powiedzmy półamatorskiego, ale już trochę takiego bardziej zaawansowanego, a też nie chcecie wydać dużo kasy, to jest taka polska marka A D B L. Co prawda, no to jest, oni też oczywiście zakupują te maszyny w Chinach i dystrybuują w Polsce, to nie ma się co oszukiwać, ale to są też naprawdę sprzęty, które pozwolą wam zrobić jakąś taką korektę lakieru, odświeżenie lakieru na dobrym poziomie, także na spokojnie możecie sobie tego używać, no nie?
Dobrze, to teraz słuchaj, porozmawialiśmy troszeczkę jakby o kosztach, porozmawialiśmy troszeczkę, jak w ogóle wygląda wyposażenie, ale z drugiej strony, ja jako klient, jak przychodzę, to jakich cen się powinienem bać, że coś jest za tanio, a może ile taka usługa powinna kosztować, no z podziałem, wiadomo, że są różne zakresy, prawda?
Mhm.
Ale jakby jakie ceny to są ceny takie rynkowe, które uznajmy, że okej, trafiłem w dobre miejsce.
Ja ci powiem tak, e, zacznij, może wyszczególnijmy sobie kilka etapów takich, takich prac, no nie? Bo e, można umyć detailingowo, można odświeżyć sobie samochód detailingowo, można zrobić pełną korektę, a można zrobić właśnie zabezpieczenie folią, czy powłoką ceramiczną i tak dalej. Więc sobie powiedzmy tak, tak szczerze naj, od takich najprostszych rzeczy. Czyli umyć samochód, nawoskować, dobrze domyć felgi, wypolerować tam końcóweczkę wydechu, wyczyścić bak paliwa, wiecie, żeby po prostu samochód tak się ładnie prezentował.
Okej.
No i w środku dobrze odkurzyć, przetrzeć tam deseczkę, umyć szyby, wszystkie plasticzki.
Wymyć podwozie od soli z zimy.
Wersja na, na komunię bądź na wesele.
Można tak zrobić. Tak, tak po prostu, żeby sobie przygotować samochód, posprzątać, no nie?
No.
To jest takie trzysta pięćdziesiąt złotych brutto. Powinniśmy sobie e, liczyć. E, później wyżej, to mamy takie, jak ja to mówię, odświeżenie, przygotowanie samochodu do sprzedaży, czyli mamy jakiegoś takiego szczurka swojego i chcemy go, chcemy go odświeżyć, komuś sprzedać i żeby się nie wstydzić.
E, czyli po prostu upierzemy fotele, dokładnie odkurzymy, wiadomo, też myjemy szyby, tutaj plastyczki kokpit. E, lekko przepolerujemy lakier, żeby on się ładnie błyszczał, żeby wosk nam się dobrze przyjął, żeby fotki fajnie wyszły. No to musimy tak liczyć tysiąc złotych netto i to jest tak, tak najmniej. Dalej co mamy? Korektę lakieru e, i położenie powłoki ceramicznej. Ale przy, mamy nowy samochód, też znowu Passacika kupiliśmy sobie e, nowego, fajny, fajnie wygląda, nie jest jakoś tam poniszczony, nie ma dużo wtrąceń, które chcemy wyciąć. No i chcemy go po, zabezpieczyć powłokami. No to trzeba liczyć takie trzy tysiące brutto, no nie? Czyli z przygotowaniem samochodu, lekką taką właśnie poleryczką, zabezpieczeniem powłoku, powłoką całego auta, z szybami, felgami, nie? Tak. No i w gratisie zazwyczaj ja od siebie daję też wnętrze, nie? Takie zabezpieczenie.
Okej, na chwilkę przerwę ci tylko. Co to jest powłoka ceramiczna?
Powiem Ci tak, powłoka ceramiczna w ogóle jak powstała, no nie? Bo to, to też mało osób wie.
No.
W latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, gdzie powstawały pierwsze takie wojskowe układy scalone, komputery takie bardziej skomplikowane, one były bardzo podatne na korozję poprzez no, utlenienie się tych, tych metali szlachetnych w tych komputerach typu złoto, platyna, te całe płytki takie, bo to się nazywa układy scalone.
Okej. Tak.
I one po prostu się utleniały. Żeby zapobiec temu utlenieniu, ktoś wymyślił taką bardzo cienką powłokę, która odizoluje nas, nam ten układ scalony od otoczenia. Czyli żeby po prostu ten układ scalony nie miał dostępu do tlenu i się nie utleniał, to ktoś wymyślił właśnie powłokę, nazwijmy to ceramiczną.
Okej.
Tylko że ona nie ma z ceramiką nic wspólnego. Tak naprawdę to są żywice syntetyczne, które są zmieszane z tlenkami krzemu, teraz ostatnio z tlenkami, to ostatnio są powłoki grafenowe, tak? Czyli z, z jakimiś tlenkami, tlenkami węgla, grafenu. Ja nie wiem do końca, chemikiem nie jestem. W każdym razie powłoki ceramiczne to, jest, to są żywice syntetyczne, które są zmieszane z, z rozpuszczalnikami, które po prostu powodują, że po ich odparowaniu ta powłoka się e, utwardzi. No i tam są właśnie jakieś takie tlenki krzemu, które powodują nam, że ten, ten lakier się utwardza.
Magic.
To jest właśnie ta ceramika w płynie, e, którą jeżeli chcemy zaaplikować, to mamy tutaj właśnie tak zwanego sueda. Właśnie o, jak się ceramika odparuje, widzicie, zostaje z tego taki kryształ. To jest właśnie ten kryształ, ten twardy, to jest to, co po odparowaniu, jak rozetrzemy to na lakierze, zostaje nam na samochodzie. I właśnie dzięki temu ten nasz lakier jest po prostu twardszy. Bo to nie chodzi o to, że ta powłoka właśnie w, w róż... tym się różni właśnie powłoka od folii. No folia przejmuje na sobie, na siebie wszystkie te właśnie uszkodzenia i ona jest właśnie jak taka szybka w telefonie, a powłoka powoduje, że ten nasz lakier się utwardza.
Mhm. Okej.
No i oprócz tego nadaje właśnie tych właściwości hydrofobowych. No i w przypadku jeszcze tej powłoki jest tak zwany self-healing, czyli jeżeli mamy mikrozarysowanie, co później też położy, pokażemy na folii, bo będzie nam po prostu łatwiej to pokazać na folii, Jeżeli mamy jakieś mikrozarysowania na samochodzie, to pod wpływem gorącej wody, najlepiej w wrzątku, albo pod wpływem promieni słonecznych, te, te rysy się potrafią zabliźnić, no nie?
Mhm. Okej.
Czyli po prostu zniknąć, zwulkanizować się, się po prostu ze sobą i ich po prostu nie będzie widać.
Okej, czyli teraz chciałbym doprecyzować.
Także
Biorę buteleczkę, to mi starcza, nie wiem, na maskę czy na cały samochód, ile to jest?
ech, taka powłoka pięćdziesiąt mililitrów w przypadku tego producenta, to jeżeli położymy dwie warstwy na samochód, powinno starczyć gdzieś na dwa auta, no nie? Tak na, na spokojnie.
O, super. To bardzo wydajne.
Jedna, w zasadzie jedno jeszcze pytanie odnośnie powłok. Czas, ile to wytrzymuje na samochodzie?
Z tych, których ja używałem, ta, ten producent jest po prostu najlepszy, czyli Aqua, marka Aqua. I no i on ma e, trzy, jakby, trzy możliwości. Jest powłoka roczna, to jest Aqua One się nazywa. I to jest taka najprostsza powłoka, którą polecałbym dla kogoś, kto sobie chce położyć w garażu e, i chce mieć fajny efekt, e, ale też żeby nic nie popsuć.
Rozmawialiśmy o różnych etapach, rozmawialiśmy o bardzo dobrym czyszczeniu, rozmawialiśmy o tym, że można to pokryć właśnie ceramiką. No i chyba ostatni, nie wiem, czy poziom, czy etap, czy jak to nazwać, czyli, czyli usługa dla foliarzy, tak?
Ostatni, tak, nazwijmy to naj, naj, najdroższy i najlepszy. <laughs> Usługa dla foliarzy. Rzecz biorąc, to jest już najdroższa opcja, czyli folie poliuretanowe. To są bezbarwne folie, którymi już rzeczywiście realnie, fizycznie zabezpieczamy lakier. Dla kogo? No na pewno to już nie jest dla osoby, która, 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 która sobie kupuje jakiś tam samochód służbowy, nazwijmy to taki typowo użytkowy na dwa trzy lata i później na przykład go oddaje w leasingu, no bo to kosztuje takie zabezpieczenie full front, czyli błotniki, maska, zderzak, lusterka, tutaj słupki, przód dachu, no to trzeba liczyć tak minimum osiem tysięcy brutto, no nie? Czyli tu już wchodzimy w tysiące. Jeżeli chcemy zabezpieczyć cały samochód, to jeżeli to jest taki jakiś tam sedanik, no to trzeba liczyć gdzieś tak szesnaście siedemnaście tysięcy brutto, no nie? Także to już są e, trochę wyższe ceny, ale folia jest takim, tak jak mówię, realnym zabezpieczeniem. Najpierw sobie tam odtłuszczamy lakier, no nie, przed położeniem folii. Także ten kawałek, który nas interesuje, sobie odtłuszczamy. Nie będę odtłuszczał wszystkiego, bo to nie ma sensu. Całe szczęście to nie jest dla klienta, tylko dla nas. <laughs> Możemy sobie tutaj na spokojnie na kolanie przetrzeć do testów.
Do testu.
Także musimy wziąć sobie lubrykant do położenia takiej folii. Spsikujemy sobie powierzchnię, którą chcemy e, zafoliować. Następnie odklejamy film. Musimy go sobie rozdzielić. Odklejamy film. Film też musimy sobie spryskać. Wiem, że to teraz będzie prosto wyglądać na takim kawałku, ale to oczywiście nie ma... Przy takim, jakbyśmy chcieli zrobić cały samochód, to zupełnie to inaczej wygląda.
Czego? To co, ja wezmę może jakąś szczotkę drucianą, jakiegoś kamyczka, może jakiegoś śrubokręta i co? I sobie porysujemy. Śrubaksa? Ty chcesz czy ja?
No. Możesz ty, bo ja już się boję.
Dobra, bierzemy sobie, o, tutaj odtąd najlepiej będzie. Tu mamy niezabezpieczony lakier, no nie? Czyli weźmiemy sobie śrubokrętem, no to widzimy, co się dzieje. A teraz patrzcie, biorę po folii i biorę po lakierze, nie? Na folii zostanie nam oczywiście ślad, ja nie mówię, że nie. Tylko że tutaj, zobaczcie, tu już mamy podkład i tu już musimy malować, nie? A z folią możemy sobie ją jeszcze nawet bardziej pociachać, żeby później nie było, że tylko jedną żeśmy zrobili, tak? Tylko bierzemy tym, kurwa, patrzcie, no zobaczcie, co by się działo na elemencie w samochodzie po czymś takim. O! Dla porównania. No i powiedzmy, tak sobie przetarliśmy o krawężnik, no nie? A my pod spodem odklejamy folię. No i mamy taką różnicę. Tu mieliśmy folią oklejone, nie mamy śladu. Tutaj mamy zderzak do malowania, nie? Czyli nawet jak sobie obetrzecie samochodem o jakiś, e, o jakiś betonowy słupek czy coś, to taka folia jest w stanie wam uratować lakier, e, element przed malowaniem.
No dobra, ale to, to, to rzeczywiście fajnie pokazuje, kurde, że nie bullshit, tylko robi robotę, nie?
Robi robotę, dokładnie.
I rzecz, bo te, tego nie będzie widać w kamerze, Michał, ale, ale po prostu na folii widać, że te rysy po prostu zostały tutaj, tutaj jest czysto. Pyk, nie? Zajebiście, zajebiście to wygląda.
Tak.
Tutaj chyba widać, nie wiem, czy będzie widać w kamerze, bo tutaj jest, o, samochód jest już trochę oklejone są elementy, ale tutaj już widać, że się zadziało jakieś dobro, nie?
Tak.
Bo ten lakier, wy... o już.
Nie dotykaj.
Ogólnie teraz jesteśmy w trakcie wycinania tego lakieru na tym samochodzie. Co znaczy wycinanie?
No właśnie.
No. Ja mogę wyciąć jak chcę.
Korekta, korekta lakieru z czego się składa? Korekta lakieru składa się z przygotowania samochodu, czyli to, to wszystko, co jest na myjni, czyli usuwanie smoły, opiłków, taka przysłowiowa dekontaminacja słowa, którego bardzo nie lubię. E, to już właśnie tłumaczymy przy okazji. E, czyli z takiego przygotowania na myjni, później trafia na stół operacyjny, gdzie wycinanie to jest usuwanie tych najgłębszych rys. Najczęściej robimy to za pomocą polereczki rotacyjnej, takiej jak na przykład mamy tutaj.
Mhm.
Tutaj jest akurat taki, taka maszynka. Mamy futerko, czyli taki najwyższy wymiar cięcia, czyli najwyższy wymiar usuwania powierzchni. No bo polerowanie, czym jest tak naprawdę polerowanie? Polerowanie to jest usuwanie wierzchniej warstwy tego lakieru, która jest już po prostu zmęczona, czyli usunięcie tej wierzchniej warstwy.
No tak.
Czyli to jest, w tym momencie mamy taki, taką kompozycję, która najwięcej nam tego lakieru usuwa. Wyżej już mamy tylko matowanie. Matowanie, czyli papier ścierny po prostu i, i, i No albo mechaniczne, w sensie albo ręczne, albo po prostu za
Mhm.
Futerko jagnięce.
pomocą urządzenia. To jest futerko tak, jagnięce. Yy...
Ale są jakieś yy, wegańskie futerka na przykład.
<laughs> Są syntetyczne futra, jeżeli o to ci chodzi.
Tak.
<laughs> Są wegańskie futerka.
Właśnie to było pytanie.
Są wegańskie futerka, ale nie, nie, spra- nie sprawdzają się tak jak moim zdaniem, tak jak, tak jak właśnie takie prawdziwe.
Ale nie są aż takie dobre. Wiem.
No one są przede wszystkim dużo trwalsze, no i można je łat, łatwiej się pierze, nie kulkują się tak, no ogólnie dużo lepsze są. Wycięcie, czyli właśnie usunięcie tych największych rys, później mamy polerowanie, czyli usunięcie tych zarysowań, które nam powstają podczas wycięcia, czyli tych takich kolistych, tak zwanych swirli, które właśnie tutaj jakbyśmy sobie wzięli lampę, co za chwilę możemy uczynić. Zobaczcie tutaj to, co widzicie tutaj, ten taki właśnie hologram, jak ja ruszam lampą, to się rusza ten lakier, nazwijmy to.
No, no.
To są właśnie y, swirle, to są takie właśnie pozostałości po wycinaniu właśnie tym futerkiem.
Okej.
I teraz następny etap to jest pozbycie się właśnie tego hologramu, czyli właśnie polerowanie.
No.
No i na końcu mamy wykończenie, czyli ten etap, który nam nadaje ten właśnie największy połysk.
Zamiast głupio kończyć odcinek i rozkminiać się tutaj jakieś nie wiadomo jakie rzeczy, mamy dla was konkurs, w którym do wygrania będzie czyszczenie auta z zewnątrz i wewnątrz w Fabryce Błysku pod Warszawą.
I wewnątrz.
Pakiet wart trzysta pięćdziesiąt złotych.
Wygrać może jedna osoba, bo na razie jesteśmy małym kanałem, więc nie możemy zrobić szesnastu pakietów. I żeby wygrać, po prostu napisz w komentarzu pod tym filmem, dlaczego to twoje auto najbardziej potrzebuje takiej, takiego detailingu czy tam renowacji.
Tak.
No, już.
I komisja złożona ze specjalistów wylosuje, wybierze, nie wylosuje.
Wybierze. Nikt, żadnego losowania
Żadne,
Nie będzie
tutaj nie
no,
losowania.
będzie, żadnego.
nie ma losowania.
Drogie Ministerstwo Finansów, yy, nic nie będziemy
O, losowań nie będzie.
Tak.
losować. Będzie, będzie komentarz wygrywa, kurwa.
Nigdy.
Tak.
Komentarz.
Tak.
Napisz w komentarzu, yy, dlaczego twoje auto powinno tutaj przyjechać na detailing i najbardziej tego potrzebuje. My wybierzemy najciekawszy komentarz, a ty sobie już datę umówisz z Kamilem, którego poznałeś w naszym odcinku, bądź poznałaś. Elo, nara.
Fajnie by było, żebyście zasubskrybowali nasz kanał, zostawili dzwoneczek, łapkę w górę. Marek już poszedł. Do widzenia.
No.
Yy, zasubskrybujcie to.
No, dobra. Do zobaczenia.
Nara.